Przed nami kolejne wakacyjne remonty. Drogowcy od sierpnia wjadą do centrum i Tarnogaju. Pierwsze prace rozpoczną się w sobotę w tunelach pod Placem Dominikańskim. Jezdnia w kierunku północnym będzie modernizowana na sześciusetmetrowym odcinku od zjazdu z Podwala aż do wyjazdu za skrzyżowaniem z ulicy Ofiar Oświęcimskich. W drugą stronę naprawy będą od zjazdu w okolicach kościoła Świętego Krzysztofa do wyjazdu przy ulicy Podwale. Prace będą prowadzone przy połówkowym zamknięciu każdej z jezdni, by zminimalizować utrudnienia w ruchu. Od drugiego sierpnia zamknięty zostanie prawy pas tunelu północnego, a od czwartego sierpnia lewy pas tunelu południowego. W tym samym czasie rozpoczną się także roboty na wschodnim wiadukcie Alei Armii Krajowej w kierunku węzła z Aleją Wielkiej Wyspy i ulicą Krakowską. Wiadukt nie był remontowany od dwa tysiące szóstego roku, a jego nawierzchnia jest zdeformowana tak bardzo, że wprowadzono tam nawet ograniczenie prędkości. Od czwartego sierpnia drogowcy zajmą na Armii Krajowej prawy pas i lewą stronę ciągu pieszo-rowerowego. Po zakończeniu prac na jednej połowie wykonawca przejdzie na drugą. Prace zarówno przy Galerii Dominikańskiej, jak i przy A W W mają zakończyć się do końca sierpnia. Jakub Dworzecki, Echo dwadzieścia cztery.